I don't got no type. Nah. Bad bitches is the only thing that I like. You ain't got no life. Nah. Cups with the
Siemanko ludziska, z tej strony ProEdmix. Dzisiaj nagrywam z Mateuszem.
Cześć.
I dzisiaj nagrywamy przepraszam. Opakowanie jest takie, już rozerwane. I w tym odcinku chodzi o to, że
Nie ma upierdalania się. Trzeba iść na siłownię i pompować.
to te Jelly Bean to
Gówno.
próbka tych Bean Boozled Challenge. I dzisiaj będziemy je losować. Od razu mówię, że te smaki są
Chujowe.
z zamkniętymi oczami. Losujemy tutaj z takiego jakby koszyka i musimy z...
Zesraj się na głowę.
Dobra, kto zaczyna?
Ty zacznij.
Dobra.
Ja miałem skrzydełka barbecue.
Czekaj. Dobra, taka jest.
Nic nie widać.
Pokaż.
Taka.
No.
Dobra.
Jest.
Gówno.
Ona?
Nie. Mów smak.
Nie. Pomarańcza. Tak?
Na pewno?
Czekaj. Nie wiem, kurde.
Może
The Oscar goes to...
Nie, mi się tak wydaje, że to jest pomarańcza.
Okej.
No. Taki pomarańczowy. Dobra. Dobra.
Taka.
Pokaż, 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 pokaż.
Pokazuję do kamery.
O, dobra, dalej.
Mogę wziąć.
Mhm. Nie wiem.
Ona była czerwona.
Nie, nie była czerwona. No to jaki smak?
Była zielona.
Mhm. Jasna czy ciemna?
Ciemna.
Brawo. Jest jaki smak? No, to więc to by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Cześć.
Cześć.